No cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek serii karty Pokemon. Znowu mamy karty z magazynu. No tym razem magazyn kosztował 25 zł bez grosza. No i w zestawie mamy 3 karty i trochę dupereli dla dzieci. Pytanie, czy to już jest cena, którą nadal opłaca się płacić za 3 karty, czy nie. Dostajemy boosterek z kartami. Taki pak dupereli. Chociaż są bardzo fajnie wykonane. U góry były 3 naklejki. Mamy zawieszkę, przypinkę, wisiorek. No, dla dziecka bardzo fajna rzecz. Jeżeli ktoś chce kupować takie zwykłe czasopismo dla samych kart, no to tutaj niestety. No same czasopismo jest jak pozostałe gazetki tego typu, jakieś komiksy, konkursy, gry. Pokazane następne numery. Pokédex. No, typowa gazetka. Natomiast przechodząc do naszego boosterka, to mamy tutaj 3 karty. No i pytanie, czy coś takiego jeszcze się opłaca, czy już nie. No to zależy, czy macie w domu dzieci, które poza zbieraniem kart lubią też rozwiązywać jakieś zagadki, jakieś komiksy oglądać, czytać i zbierać różne inne fanty z tych gazetek. Bo jeżeli tak, to 25 zł to dla mnie to już jest taka graniczna cena. A jeżeli ktoś chce tylko właśnie dla tych kart, no to nawet takie zwykłe czasopismo za 16-19 zł, no to to już nie jest niestety atrakcyjne czasopismo. Lepiej zainwestować już w saszetki, w których mamy po 10 kart, a nie właśnie w czasopismo, w której mamy 3. Jeżeli chodzi o same karty, no to jakość jest normalna, tak jak w saszetkach, a czasopismo dla dziecka to też jest fajny jakiś dodatek. No ale tak jak mówię, dla samych kart no niestety nie opłaca się.
Ale jako czasopismo z dodatkowymi kartami, no jest też ciekawy jakiś pomysł. Ale 25 zł to już jest naprawdę granica wszystkiego. I to też zależy, jakie są inne dodatki. No, dzięki za oglądanie. To tyle na dzisiaj i do następnego. Hej.